Chyba zawsze z jednakowym uczuciem sympatii i zaciekawienia słuchamy.
Nikt i nic nie ucieknie przed czujnym okiem naszej kamery. Dziś znajdujemy się w Sochaczewie. Zupełnie przypadkiem na jego ulicach spotykamy wzorową uczennicę, która na pytanie o najlepszą szkołę w mieście bez zastanowienia odpowiada: Zespół Szkół imienia Jarosława Iwaszkiewicza w Chodakowie. Nie tracąc czasu, przybywamy pod wskazany adres. Przywiodły nas tu ciekawość oraz niewiara w opowieść o szkole, która pod każdym względem może służyć za wzór. Już od ulicy wita nas swym pomarańczowo-żółtym kolorem budynek przy ulicy Chopina 99A, jakby zdawał się mówić: wejdźcie w moje mury. Poznajcie ich historię, nie zawsze były one tak piękne i czyste jak dziś. Czując się zaproszeni, przekraczamy duże, szerokie i zawsze otwarte drzwi, nad którymi wisi napis Liceum Ogólnokształcące. Rozglądamy się po ślicznym, widnym korytarzu. Jakże tu biało, jakże tu jasno, aż razi w oczy ta nawała koloru nadziei. Nawykłemu do szarej codzienności oku, trudno się tu odnaleźć. Ależ kogóż to widzimy w rogu tego przestronnego holu? To przodownica pracy, zasłużona i doceniana przez uczniów oraz nauczycieli woźna, pani Józia. Na pytanie o historię budynku, w którym się znajdujemy, bez zastanowienia odpowiada, że mury tej pięknej, przytłaczającej nowoczesnością szkoły powstały w 1964 roku, dzięki kolektywnej pracy wszystkich mieszkańców Chodakowa. 1 września tego roku był dniem radości duszy ludzi rzetelnej i twórczej pracy, gdyż powstała kolejna szkoła w ramach akcji 1000 szkół na tysiąclecie. Nikt tego dnia nie krył łez wzruszenia. Wysiłkiem całego społeczeństwa chodakowskiego powstała zasadnicza szkoła przyzakładowa dwudziestolecia PRL. Nawet dziś pani Józia nie może mówić spokojnie. Coś ściska jej gardło, kiedy przypomina sobie, jak uczniowie i nauczyciele, znając i rozumiejąc uchwały czwartego zjazdu PZPR, ofiarnie przystąpili do prac nad wykończeniem budynku szkolnego i urządzaniem jego terenu. Z poświęceniem pomagali, przerywając urlop, nauczyciele, ochotnie pospieszyli z pomocą rodzice, zakasali rękawy uczniowie. Ale rok 1964 nie jest początkiem naszej szkoły, dodaje po chwili. Wcześniejsze jej losy są o wiele bardziej skomplikowane. Ale o tym opowie Państwu emerytowany nauczyciel historii, profesor Franciszek. Mamy szczęście, profesora Franciszka spotykamy w tutejszej, świetnie wyposażonej czytelni.
Źródeł dzisiejszego zespołu szkół imienia Jarosława Iwaszkiewicza, rozpoczyna swą opowieść pan Franciszek, należy szukać w 1946 roku, kiedy to powstało Gimnazjum Przemysłowe z inicjatywy Państwowej Fabryki Sztucznego Jedwabiu nr 2 w Chodakowie. Na użytek nowo powstałej szkoły wydzielono pomieszczenia na pierwszym piętrze biurowca fabrycznego. W latach 50. gimnazjum przekształcano kolejno w liceum mechaniczne, technikum mechaniczne oraz utworzono dodatkowo zasadniczą szkołę przyzakładową. Głównym zadaniem tych szkół, kierowanych przez Mariana Jabłońskiego, było dostarczenie wykwalifikowanej kadry robotniczej i kierowniczej dla zakładów. Dopiero pod koniec lat 50., szybko dodaje, kiedy to rozrastająca się szkoła nie mogła pomieścić się w małych pomieszczeniach budynku fabrycznego, przeniesiono ją na ulicę Staszica 16, dzisiejszy budynek przy ulicy Chodakowskiej 16, gdzie wcześniej funkcjonował hotel dla młodych pracownic fabryki. Ileż to radości sprawiła uczniom przeprowadzka do nowych, dużych, widnych i przestronnych pomieszczeń, wspomina ze wzruszeniem. Wreszcie mieli dość miejsca na nowoczesne sale lekcyjne i przytulny internat. Siedziba szkoły znajdowała się tu do roku 1964 roku, kiedy to zasadniczy wzrost liczebności społeczności uczniowskiej, po otwarciu w 1960 roku Technikum Ekonomicznego i Zasadniczej Szkoły Handlowej, nieodwołalnie spowodował konieczność podziału administracyjnego szkoły. Od tego momentu szkoła przeniesiona do nowo wybudowanego budynku przy ulicy Chopina 99A, kierowana przez Bronisława Migdę, prężnie działała ku radości i uciesze całego lokalnego społeczeństwa. Mieściły się tu kolejno Zasadnicza Szkoła Zawodowa, Technikum Chemiczne, Liceum Chemiczne, Liceum Zawodowe, Liceum Profilowane, Liceum Ogólnokształcące, opowiada dalej. W 1972 roku stanowisko dyrektora placówki objął Jan Kopeć. Pod koniec lat 70. zdecydowano o zmianie nazwy szkoły na Zespół Szkół Zawodowych nr 3. Pod tą nazwą szkoła funkcjonowała do 2001 roku, czyli połączenia z Zespołem Szkół Zawodowych nr 2. Oj! Bardzo skomplikowana ta historia, panie profesorze. Musimy jednak być skrupulatni. Zaciekawieni losami tej placówki oświatowej, udajemy się do drugiego budynku szkoły przy ulicy Chodakowskiej 16. A oto i ten budynek. Nie sposób go nie zauważyć. Piękna dwupiętrowa budowla, estetyczna elewacja, duże okna zdają się mówić, tylko tu uczniowie mogą w tak komfortowych warunkach zdobywać wiedzę.
Wchodzimy do środka. A kogóż to, zupełnie przypadkiem, spotykamy przed ogromną gablotą z pucharami. To nie kto inny jak długoletni i zasłużony konserwator tej szkoły, znany i lubiany pan Bolek. Pan Bolesław z dumą pokazuje nam nagrody zdobyte przez uczniów tej szkoły. Tak trzeba trzymać dalej, uczniowie i nauczyciele. Aż trudno uwierzyć, że to tylko cząstka pucharów i medali gromadzonych przez lata. W tym roku Technikum Ekonomiczne obchodzi 50-lecie swego powstania, po chwili dodaje z dumą pan Bolek. Gratulujemy i życzymy następnych takich rocznic. Nie spodziewaliśmy się, że będziemy świadkami tak ważnej i uroczystej chwili dla tej szkoły. Nie tracąc czasu, poszukujemy innych osób, które mogłyby coś powiedzieć o placówce. Wchodzimy do nowoczesnego centrum multimedialnego. Ależ tu pięknie, ależ nowocześnie, aż trudno uwierzyć, że jeszcze kilka lat temu była tu zwykła sala lekcyjna z przestarzałymi pomocami dydaktycznymi. Nad klawiaturą jednego z nowiuteńkich komputerów spostrzegamy bibliotekarkę, panią Pelagię, która postanawia nam przybliżyć nieco historię Technikum Ekonomicznego i Zasadniczej Szkoły Handlowej. Pierwszy nabór do Technikum Ekonomicznego, kierowanego przez Jerzego Stadniczuka, miał miejsce we wrześniu 1960 roku, rozpoczyna swą opowieść pani Pelagia. 5 lat później odbyły się pierwsza studniówka i pierwsza matura. Niezahamowany rozwój socjalistycznej Polski i nowe wyzwania stawiane nowoczesnemu państwu wymusiły w 1975 roku zmianę podziału administracyjnego kraju, co wiązało się z przejściem szkoły pod kuratorium oświaty w Skierniewicach i zmianą nazwy na Zespół Szkół Zawodowych nr 2. 24 marca 1976 roku po 14 latach pracy przeszedł na emeryturę Jerzy Stadniczuk, a stanowisko dyrektora zajęła Stefania Kacprzak. Tak, pani Pelagio, to wszystko jest bardzo fascynujące, myślimy jednak, że naszych widzów zainteresują inne wydarzenia. Najważniejsze wydarzenie, związane z historią naszej szkoły, odpowiada pani Pelagia, miało miejsce 13 października 1984 roku, kiedy to nadano jej imię wielkiego patrioty i człowieka czynu dla Polski, Jarosława Iwaszkiewicza. Tego dnia życzenia, aby imię Iwaszkiewicza służyło dobru pracy dydaktycznej i wychowawczej w kształtowaniu postaw młodzieży, składały m.in. córka pisarza, Maria Iwaszkiewicz i przewodnicząca Związku Literatów Polskich, Halina Auderska. Od tego momentu aż do 1 września 2001 roku szkoła nosiła nazwę Zespół Szkół Zawodowych nr 2 imienia Jarosława Iwaszkiewicza.
Kolejnymi dyrektorami placówki byli Hanna Muszakowska, Jolanta Popiołek, Dorota Waszczeniuk, Robert Kwiatkowski. W 2001 roku dyrektorem połączonych znowu szkół, Zespołu Szkół Zawodowych nr 2 i Zespołu Szkół Zawodowych nr 3 został Robert Kwiatkowski. Od 2005 roku funkcję tę sprawuje Hanna Bonecka. Dziękujemy za tak wyczerpującą odpowiedź, pani Pelagio. Przy sąsiednim stoliku cały czas naszej rozmowie przysłuchiwała się członkini Związku Młodzieży Socjalistycznej, uczennica Zosia. Jej śliczna, rumiana twarzyczka wyłaniająca się spod warkoczyków zdawała się mówić, że historia tej szkoły to nie tylko nudne daty, ale i ciekawe wydarzenia związane z życiem społeczności uczniowskiej oraz całego socjalistycznego kraju. Zosia, nie czekając na nasze pytania, entuzjastycznie zaczyna opowiadać o obchodach 1 maja, czyli popularnego i lubianego przez wszystkich Święta Pracy. Socjalizm to nasza przyszłość, hasła tego typu nosili jej koledzy i koleżanki podczas uroczystych pochodów. Nad kolumnami uczniów Technikum Ekonomicznego wykwitał las białych gołębi i biało-czerwonych flag. Czerwone transparenty głosiły hasła międzynarodowej solidarności proletariatu. Na przedzie pochodu zawsze widać było dumnie i radośnie kroczące grono pedagogiczne. Oj, nie tylko 1 maja obchodzono hucznie w szkole. Uczniom, nauczycielom i dyrekcji nie umknęły inne ważne socjalistyczne święta. Co roku odbywały się uroczyste akademie z okazji 11 października, Dnia Wojska Polskiego i rocznicy bitwy pod Lenino. Siedząca obok Zosi Andzia wspomina również akcję Rzetelna praca każdego, warunkiem siły Polski, zwaną potocznie czynem społecznym. Na wezwanie dyrekcji do pracy ochoczo ruszali uczniowie i ich nauczyciele. Głównymi frontami robót były okoliczne ulice, tereny szkół i przedszkoli, pola należące do okolicznych ogrodników. Według Andzi nadzwyczaj lubianą przez młodzież szkolną formą spontanicznego czynu społecznego były prace polowe, a zwłaszcza wykopki. Ale nie tylko samą pracą i nauką uczeń żyje, przerywa uczennica Zosia. Od początku istnienia szkoły wszyscy uczniowie z radością i ochotą wyjeżdżali na organizowane z poświęceniem przez nauczycieli różnego rodzaju wycieczki, obozy czy kolonie. W 1962 roku dzięki staraniom dyrektora Stadniczuka i Komitetu Rodzicielskiego 49 dziewcząt mogło wypoczywać w Pławkach koło Ostródy.
Na wiele lat w pamięci pozostaną wyjazdy do Kazimierza, Warszawy, NRD, Krakowa czy Elbląga. Trudno w tym miejscu nie wspomnieć o studniówkach, dodaje z dumą Zosia. Przy ich organizowaniu kolektywnie i solidarnie pracowali sami uczniowie, nauczyciele i rodzice. Każdy bal opierał się na oryginalnym motywie. Tak więc mogliśmy gościć u Piasta Kołodzieja, Posejdona, Twardowskiego, w chacie ludowej, salonie kowbojskim czy domu hiszpańskim. Na przestrzeni lat w szkole działały różne kółka zainteresowań, fotograficzne, dekoratorskie, teatralne, modelarskie, chór szkolny, zespół wokalny Pinokio, orkiestra, kabaret Kaktus. Dziś też w szkole dużo się dzieje. Realizowane są projekty unijne, szkolny, absolwent zespołu szkół imienia Jarosława Iwaszkiewicza człowiekiem sukcesu zawodowego i powiatowy, absolwent szkoły zawodowej poszukiwanym fachowcem na rynku pracy. Odbywają się ciekawe imprezy, uroczystości, wycieczki. Szczególnie dużym zainteresowaniem cieszą się przygotowywane przez uczniów technikum kawiarenki szkolne. Niestety musimy już przerwać te ciekawe wypowiedzi, gdyż ich temat wiąże się z następnym wydaniem Polskiej Kroniki Filmowej pod tytułem Samo życie w barwach szczęścia uczniów ekonomika. I kto powiedział, że nie ma szkół na medal? Są, a ich przykładem jest zespół szkół imienia Jarosława Iwaszkiewicza w Sochaczewie, co zgodnie potwierdzili pracownicy, nauczyciele i uczniowie tej szkoły.